Ostatnio rozmawialiśmy trzy tygodnie temu. Był to czas przygotowywania list. W waszym żargonie to się mówi zapinanie list. Udało się?
Tak, tak. To, co zakładaliśmy, to praktycznie żeśmy zrealizowali. Były takie modyfikacje, szczególnie jeżeli chodzi o okręg wyborczy numer cztery. Mam tutaj na myśli Stanin, Stoczek, miasto, gminę i Wolę Mysłowską. Ale wspólnie z kolegami stwierdziliśmy, żeby tam powalczyć o dwa mandaty, to nie będziemy rozbijali na dwa komitety i część naszych kandydatów poszło z komitetu od, łącznie z Longinem Kajką ze wspólnoty. Z tym, że nie traktujemy to jako konkurencję, po prostu traktujemy to jako pewne takie uzupełnienie koncepcji, którą mamy opracowaną. I, i tak jak powiedziałem, czyli to się udało, to zrobiliśmy i na dzień dzisiejszy jestem z tego zadowolony.
Jaki to był okres? Emocje opadły? Dużo pracy było? Jeżdżenia fizycznego?
Panie redaktorze, powiem tak, że ja już od kilkunastu lat uczestniczę w różnego rodzaju kampaniach i powiem, że okres robi się coraz trudniejszy, coraz trudniej jest. Mnie na pewno pojawi się pytanie, dlaczego tak uważam. Otóż jest pewna obawa ludzi co do startowania. Ja nie będę tego rozwijał, nie rozumiem, ale, ale bardzo wiele osób, czy może wiele osób z różnych względów no, nie chce angażować się, nie chce startować. To, to o czym świadczy. Natomiast no, sam okres przed samym zarejestrowaniem jest takim okresem, nazwijmy to trochę nerwowym, bo zdarzało się, że ktoś w ostatniej chwili zrezygnował z przyczyn osobistych, ze względu na współmałżonka, który gdzieś jest zatrudniony. Ja to przyjmuję i, i ja to rozumiem, tak po ludzku. Natomiast te listy, które mamy, są listami pełnymi, są listami uzupełnionymi i będziemy czekali teraz na wybory.
Okres nerwowy. Czy te nerwy przenoszą się na rodzinę? Czy rodzina generalnie jest tematem tabu? Jak to jest u was?
Nie jest tematem tabu. Wie pan, nie da się rozdzielić tego, szczególnie przy takiej działalności, co się robi od rodziny i tu należałoby zapytać moją żonę i, i dzieci, jeżeli chodzi o te sprawy. No, no w tej chwili
A dzieci co robią, jeżeli to nie jest tajemnica?
mam dwóch synów, którzy się uczą. Jeden będzie zdawał maturę, drugi kończy gimnazjum. Tutaj jeden kończy jakiś etap.
Czyli już świadomi albo prawie świadomi.
Czasami jak rozmawiamy z żoną, mówię, zagram w totolotka, bo kumulacja jest. To się śmieje, mówi, ty nie graj, bo ty więcej szczęścia nie będziesz miał, bo ty masz taką rodzinę. I to jest prawda, naprawdę. Ja, ja tej rodzinie zawdzięczam, ja tej rodzinie zawdzięczam bardzo dużo.
Piękne słowa.
Oni zawsze stali przy mnie, jakby jakieś trudniejsze okresy i zresztą do tej pory mnie wspierają. Pan pytał, jak jest odbierany okres tej kampanii wyborczej. Mnie w domu nie ma.
Mnie w domu nie ma. Ja wiem, że niektóre rzeczy przenoszę na, na, na dom, ale tutaj tylko szacunek do, do młodych i podziękowania dla żony, że oni to wytrzymują. Poza tym ja, żeby to źle nie zabrzmiało, bo mówię o dzieciach, ale jestem pełen podziwu, jeżeli chodzi i o starszego, i o młodszego. Proszę sobie wyobrazić, że jeżeli chodzi o Krzysztofa, to, to jest chłopak, który miał operację kręgosłupa. Lekarze powiedzieli, że on nie będzie tak do końca normalnie funkcjonował. Uparł się, po kilku miesiącach wrócił do tańca w zespole pieśni i tańca ziemi łukowskiej. On tańczy, on tańczy wszystkie, wszystkie tańce, łącznie z tymi góralskimi, gdzie my z żoną aż, aż boimy się. I to jest wbrew temu, co lekarze, ale uparł się.
Mhm. Pasja i charakter.
Oj, charakter tak, nie wiem po kim, ale to jeden i drugi. Kuba znowu, jak się uparł, że będzie grał na gitarze, to sam, no korzysta z pomocy oczywiście, lekcje bierze, ale ja powiem tak, ja jestem dumny. Nie zawsze się zgadzamy, często się z nimi nie zgadzamy, oni mają odmienne zdanie, ale staram się to szanować. Staram się to szanować, bo to w końcu oni później będą decydowali o sobie.
Oni będą decydowali o sobie. A jak jest generalnie z młodzieżą w Łukowie, jeśli chodzi o wybory, o świadomość, o no, szeroko pojętą demokrację? Bo ja odnoszę wrażenie, że jest troszkę, w zasadzie jest duża pustka między tą grupą, która rządzi, startuje w wyborach, a młodzieżą, tak od dwudziestego do trzydziestego piątego roku życia. W sumie na palcach jednej ręki policzyć osoby, które się angażują, angażują logicznie, no bo trzeba też odróżnić wybuchy, przypadkowe starty od pełnego angażowania.
Całkowicie, całkowicie się z tym zgadzam. Przyjął się jakiś taki model, ja wiem, że to, co powiem, może źle zabrzmi, ale te twarze, łącznie z moją, które się pokazują na okrągło, to są twarze, dla który, które dla części ludzi są po prostu już takie znudzone, prawda? Każdy szuka czegoś innego, ale ta przepaść jest. Ja nie wiem, czym to jest spowodowane, bo ja powiem tak, ja znam tą młodzież, nawet z tego tytułu, że dzieci mam w tym wieku i to naprawdę są ludzie super, naprawdę są wspaniali, naprawdę są mobilni, naprawdę są niesamowicie kreatywni.
To gdzie jest problem?
No właśnie do tego dążę. Gdzie jest problem? Nie wiem. My to wszystko być może przedstawiamy tak i to wszystko funkcjonuje, że dla nich nie ma miejsca. Może oni trochę nie mają cierpliwości, bo chcieliby efekty widzieć szybko. Tutaj w takiej działalności samorządowej, bo nie chcę używać słowa w polityce, potrzebne jest trochę czasu i trochę pokory. Tego wszystkiego trzeba się nauczyć. Natomiast całkowicie się zgadzam, że ta przepaść wiekowa, ta taka dziura, przepraszam za słowo, czy nisza, jest i to jest niedobre. I to jest niedobre dlatego, że no, po nas już powinni być następni. To nie powinno być tak, że te nazwiska cały czas się powtarzają. Powinni być następni, którzy wchodzą, którzy nas uzupełniają i którzy będą nas zastępowali, bo to jest, przecież to jest naturalne.
No to jest pierwszy problem, że oni nie aktywizują siebie i innych, ale też nie biorą udziału w wyborach. Stąd może ta frekwencja jest niska.
Frekwencja będzie głównym, najważniejszą sprawą, jeżeli chodzi o wybory samorządowe. Zresztą o wszystkie wybory, prawda?
Jeżeli frekwencja będzie na poziomie, nie wiem, trzydziestu paru do czterdziestu procent, to wyniki, tutaj się nie ma kto co obrażać, będą niereprezentatywne dla całego, dla całego społeczeństwa. Frekwencja powinna być w granicach, według mnie, sześćdziesięciu paru procent, szczególnie przy wyborach samorządowych. Ja zawsze powtarzam, że pójdźmy, zagłosujmy, bo mamy w tej chwili taki model bardzo często, ja nie uogólniam i nie mówię, że wszyscy, w którym słyszymy, że w mieście dzieje się źle, w powiecie dzieje się źle, no ale te władze obecne ktoś wybrał. I teraz jest pytanie, czy wybrała większość, czy wybrała mniejszość. Ja bardzo liczę i bardzo apeluję, żeby do wyborów samorządowych pójść i zagłosować. Wie pan, ja kiedyś powiedziałem, demokracja nie jest dana. To nie jest coś takiego, co nam się należy. Nam to zostało zadane i, i my musimy z tego zdać egzamin. Jeżeli nie idziemy, to oddajemy inicjatywę, oddajemy głosy innym, a później chcemy, żeby nas ktoś reprezentował. Pójdźmy, zagłosujmy. Wtedy będzie to wiarygodne. Myślę, że będzie lepiej. Samorz- na samorząd jest realny wpływ każdego człowieka, każdego obywatela, każdego głosującego. Mamy okręgi jednomandatowe. Tu już nie wybieramy proporcjonalnie na listę, tu nie ma d'Hondta, tylko jeżeli, przepraszam, pan Kowalski dostanie o dwa głosy więcej, to mamy pewność, że on zostanie radnym, a nie pan Nowak. Znowu przepraszam pana Nowaka. To jest ten mechanizm prosty, prawda? I mamy na to wpływ. Pójdźmy, zagłosujmy.
Możemy pobawić się w prognozy, statystyki? Czy za wcześnie?
Może możemy spróbować.
Możemy spróbować. Jak będzie? Będzie jedna tura? Będą dwie tury?
Nie, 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 nie. Moim zdaniem dojdzie do drugiej tury wyborów. Moim zdaniem dojdzie do drugiej tury wyborów i, i po szesnastym za dwa tygodnie rozstrzygnie się, kto będzie burmistrzem na następną kadencję. Ja tutaj nie chcę prorokować, bo musielibyśmy przeanalizować to przynajmniej przez kilkanaście minut, co przemawia za kim. Natomiast na pewno nie będą to wybory monotonne na burmistrza, na pewno to nie będą wybory nudne, będą dynamiczne, oby były, nazwijmy to, fair.
Tutaj frekwencja też odegra rolę?
Niewątpliwie. Przy wyborach na burmistrza wydaje mi się, że frekwencja jeszcze bardziej będzie ważna, jak przy wyborach na przykład proporcjonalnych, to co mówiłem o tym d'Hondcie. Ja mam nadzieję, że jednak sam fakt, że, że wybieramy burmistrza personalnie, że to jest jedna osoba, na którą możemy oddać głos, zmobilizuje ludzi. Chciałbym i wierzyłbym, żeby ta frekwencja była na poziomie, nie wiem, ponad sześćdziesiąt procent, bo to dotyczy każdego. I tu już każdy naprawdę ma wpływ na to, kto tym burmistrzem zostanie.
A kto zostanie burmistrzem, to proszę mnie zapytać szesnastego i po dogrywce.
Zapamiętam. Wybory do powiatu, okręg miasto Łuków. Trzech kandydatów miało ponad tysiąc głosów cztery lata temu. Między innymi pan, pan Karaś i pan Ciołek.
Tak, Karol, Karol Ciołek, Władek Karaś.
Powtórzycie ten wynik?
Oj, nie wiem. Wie pan, ja powiedziałem, że coraz trudniej z tym wszystkim jest. Ja do tej pory nie wiem, w jaki sposób, bo jak poprzednio miałem ponad tysiąc głosów, to się udaje zdobyć. I tutaj ogromne podziękowania dla tych, którzy, dla tych osób, które na mnie głosowały, bo, bo jednak przekroczenie progu tysiąca głosów, no to, to świadczy o czymś, prawda? Natomiast czy, czy będzie powtórka, jeżeli chodzi o ilość oddanych głosów w tych wyborach? Naprawdę nie wiem. Powiem tak, bardzo bym chciał i bardzo bym apelował o te głosy. Natomiast proszę mnie nie pytać, czy przekroczę próg tysiąca głosów, bo, bo ja po prostu nie wiem.
Wybory do sejmiku. Macie swojego reprezentanta?
Tak, mamy. Tak jak każde z ugrupowań, mamy swojego reprezentanta, w zasadzie reprezentantów. I zanim się odniosę do tego, to ja powiem, że no tu do wybory do sejmików już mają charakter polityczny. To już jest, to już jest ta większa taka polityka, prawda? Nie będę prowadził żadnej agitacji, natomiast ja bym apelował o jedną rzecz. Spróbujmy do wszystkich ludzi zagłosować na kandydata swojego, na kandydata, który pochodzi stąd, który jest związany z Łukowem, który...
Wasz pochodzi stąd?
Tak, oczywiście mamy dwóch kandydatów, który pochodzi z Łukowa, bo ja bardzo źle się czuję, czy, czy, czy bardzo mi jest mi przykro, jeżeli do sejmiku na przykład, czy, czy, czy również do Sejmu dowiadujemy się, że kilka tysięcy głosów z powiatu idzie poza powiat. Ja nie chcę deprecjonować kandydatów, powiedzmy, z Lublina, ale uwierzmy w jedną rzecz. Jeżeli mamy swojego przedstawiciela, z tej ziemi przedstawiciela, z którym mamy kontakt bieżący, gdzie wiemy, że on tu mieszka, że tu go można spotkać, to dla miasta Łukowa, dla powiatu łukowskiego jest to na pewno o wiele, wiele korzystniejsze, jak oddawanie głosów na kogoś, nie wiem, z Lublina, gdzie to będzie zainteresowane tylko tym dużym ośrodkiem miejskim, a my znowu zostaniemy pominięci. Przekłada to się na drogi. Proszę zobaczyć, droga Wojcieszków-Serokomla, prawda? Tyle lat czeka. Zróbmy to, żebyśmy mieli swoich przedstawicieli w sejmiku, a wtedy łatwiej będzie cokolwiek zrobić dla powiatu i dla Łukowa.
Czyli podsumujmy rozmowę. Trzeba iść na wybory?
Koniecznie, koniecznie trzeba iść, bez względu na wiek, bez względu na to, na kogo chcemy głosować. Pójdźmy, pokażmy sami sobie, udowodnijmy, że my jesteśmy zainteresowani, żeby się w tym mieście czy w tym powiecie coś działo. Bo jak nie pójdziemy, to po prostu to oddajemy. I, i, i to jest najgorszy scenariusz, jaki, jaki może być, czyli szesnastego spotkajmy się wszyscy przy urnach.
Ja również przyłączam się do apelu, abyśmy wszyscy poszli szesnastego listopada na wybory. Moim gościem był Henryk Lipiec, radny powiatowy, kandydat do Rady Powiatu.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.